Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś kilka słów o odżywianiu i jego wpływie na zdrowie psychiczne, albowiem istnieje bezpośredni związek między tym, co jesz i tym, jak się czujesz. Aktualne badania pokazują, że nasze zdrowie psychiczne, nastrój i samopoczucie mogą zależeć od wyborów żywieniowych. Zdrowa dieta może też odgrywać znaczącą rolę w zapobieganiu i we wspieraniu leczenia chorób o podłożu psychicznym. W tym kontekście naukowcy od lat zajmują się wpływem mikrobioty na stan psychiczny człowieka, funkcjonowaniem osi jelitowo-mózgowej, a także mechanizmami stresu oksydacyjnego i żywnością, która może wywoływać przewlekły stan zapalny. Ciekawostką będzie fakt, że wykształciła się już nawet nutripsychiatria, inaczej psychiatria żywieniowa, która bada wpływ jakości żywienia i składników odżywczych na zdrowie psychiczne. Kilka lat temu opublikowane zostały wyniki badań potwierdzające, że zdrowe wzorce żywieniowe są związane ze zmniejszonym ryzykiem depresji, także depresji wśród młodzieży, ale i objawów lękowych u seniorów. Jak się okazuje, najzdrowsza i najbardziej wspierająca w tym zakresie pozostaje dieta śródziemnomorska, o której mówiłam bardzo wiele i do której kolejny raz wracam. Jest ona bogata w owoce, warzywa, produkty pełnoziarniste, ryby, oliwę z oliwek, niskotłuszczowe produkty mleczne i produkty obfite przeciwutleniacze. Badacze potwierdzają też skuteczność przyjmowanych w diecie nutraceutyków, to jest substancji biologicznie aktywnych, o czym opowiem w kolejnej audycji, oraz suplementów z minerałami i witaminami, takie, które będą wyrównywać niedobory pokarmowe. Podsumowując, co jeść, aby cieszyć się dobrą kondycją psychiczną? Sięgaj po prebiotyki, cebulę, czosnek, por, jabłko, banany. Pamiętaj o probiotykach takich jak kapusta kiszona, jogurt, kefir czy ogórki kiszone. Stosuj dietę śródziemnomorską, to jest bogatą w produkty pełnoziarniste, owoce morza, drób, strączki, świeże warzywa i owoce, ale także nasiona oraz oliwę z oliwek. Rozważ też suplementację wyrównującą niedobory w diecie i ogranicz cukier, tłuszcze trans i czerwone mięso. Zachęcam więc do szerszego spojrzenia na żywienie i uważność na posiłki i produkty, po których czujemy nie tylko dyskomfort trawienny, ale i psychiczny, ale bowiem jedzenie może dawać nam zastrzyk energii i budować naszą odporność psychiczną, ale też może nas sabotować, powodując wiele zamieszania w naszym samopoczuciu na co dzień.